Siemka, z tej strony ChuckSkull, a dzisiaj chciałbym wam pokazać, jak pobrać mapę treningową do C.S.A 1.6, bo dużo ludzi mi w komentarzach pisało, jak to się robi, bo mam kilka problemów z tym. Dobrze, to po pierwsze, co musimy zrobić, to wejść w przeglądarkę i wejść w ten link, co będziemy mieli w opisie. Spokojnie, to jest, wiem, że to jest jakaś turecka strona, no ale raczej nie ma wirusów, ja nie miałem. <laughs> Ja nie mam żadnych. Wchodzimy, pobiera nam się. Niech się pobierze. Kiedy się pobrało, możemy otworzyć. Wziąć ten plik do pulpitu, dać hasło, które dam w opisie. Tak ono wygląda. Przenieść się do pulpitu. Można zamknąć, można zamknąć. Wchodzimy w plik. I teraz wchodzimy w CS Strike. To wszystko musimy wejść w CS-a, właściwości, pliki lokalne. Tam musimy wejść tam, gdzie mamy zainstalowanego CS-a. Klikamy dwa razy CS Strike i to wszystko przenosimy tu. No i zaraz zobaczymy, czy zadziała. Znaczy ja wiem, że zadziała, tylko teraz będę musiał na pewno kliknąć. No nie, nie będę tego robić, bo już to mam zrobione. Kiedy już to mamy, wchodzimy w CS-a normalnie, to można zamknąć. Trochę poszerzę. No dobra. <laughs> No, wchodzimy w nową grę i mamy te mapki. Tak więc dziękuję. A jeszcze zobaczymy, czy działają. Na pewno działają. No i można sobie wziąć akacza i postrzelać. Dobrze. Tak więc dziękuję za oglądanie. Jeżeli wam pomogłem, to miło. <laughs> Jak chcecie, to zostawcie lajka, jak chcecie, zostawcie suba, komentarz. Widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, buja.